Mianowicie tutaj ta jedna, no tak siedziała, żeśmy ją tłukli młotem, tu od czoła, żeśmy stłukli całe czoło. Podejrzewam, że do jakiejś nowszej generacji. I tak kupili na sztukę, nie pasowało, to tak chyba tylko na jednym wkręcie się to tak trzymało. Zobaczymy, czy chociaż koła drgną. Bez problemu, nawet nie czuję. Ani przedniego tuza się nie dało odblokować, ani nic. Więc to tak na szybko tylko złączyłem. Nowy film zaczynamy od dobrych wieści. Mianowicie dotarły do nas uszczeleczki, tych właśnie, które wchodzą w tą łapę. Gdzie ją tutaj miałem? Dokładnie w tą, bo nie mogłem nigdzie tych o-ringów namierzyć, o ten o-ring mi chodzi. To nigdzie ich nie mogłem znaleźć, zamówiłem sobie od razu, nie wiem, chyba z dziesięć czy piętnaście sztuk na zapas, bo to było gdzieś z Niemiec ściągane. Jeszcze jakieś tam uszczeleczki do, bo do bocznych pokrywek, a to, to nie pamiętam, musiałbym zobaczyć, do czego to jest. To jedynie po numerach parslinku. Więc zaczynamy dalszą zabawę z moim ukochanym samochodem. Czekałem tutaj na podkładki do wtrysków, dojechały mi, trochę mnie choroba rozwaliła, myślę, że to słychać po moim głosie. E, robimy dalej Mustanga. Teraz będziemy mocowali te listwy dolne. E, robimy koła, opony, te, które da radę ściągnąć, zakładamy zimówki. Powiem wam, że tu jest taki motyw, że są takie oto nakrętki. W feldze jest strasznie wąsko, więc nie podejdziecie żadnym kluczem. Już wam pokazuję, jest tylko tyle miejsca, o, czyli miejsca tyle co, co wcale. I te niestety nasadki specjalne są trzy rodzaje. Na siedemnaście, na dziewiętnaście i są sześcioma wyżłobieniami z siedmioma. I dwa rodzaje już żeśmy próbowali dopasować, a, ten, a my mamy właśnie ten trzeci i nikt w Polsce tego nie ma. Nie ma nie, tego nigdzie na internecie. Jedyne co to taki pan, który ściąga takie klucze i ma te dwa komplety, dwa rodzaje, to powiedział, że taki trzeci rodzaj może on już kupił, bo mówi, że coraz więcej jest o niego zapytań, bo kiedyś mówi, był taki rzadki i będzie dostępny za trzy miesiące. A musimy tutaj też zmienić opony na zimówki. Pasuje tutaj na to też klucz dziewiętnaście jako tako, tylko że ze względu na to, że ta nakrętka dużo nie wystaje, to nie ma jak tej dziewiętnastki założyć. No i teraz przykładowo te koła są tak dowalone, że tutaj niestety, ale się dziewiętnastka obrobiła. I teraz właśnie mamy problem z tym samochodem. Jestem ciekaw, czy też da się to pospawać. Aby się dało pospawać, to byśmy tą wykręcili i zobaczymy, jak pójdzie reszta. Chociaż reszta już czuję, że no też już jest taka ob- obrobiona. Więc nieciekawie to wszystko wygląda. No ale musimy mu zimówki założyć.
Jeśli chodzi o malowanie samochodu, to tutaj jest też kolejny wałek. Wałek polega na tym, że ten samochód był malowany cały, dosłownie calusieńki. Nawet tam znaczki Mustanga to by tylko obklejone tasiemką dookoła, był malowany kompletny. Nie do końca taką farbą, jaką powinien być zrobiony. E, I spójrzcie sami, że jest taka minimalna różnica, bo bym musiał pomalować niestety cały samochód. Tutaj malowaliśmy my i malowanie pasuje idealnie do słupka. Jest jakby ten sam kolor, patrzyliśmy, tylko trzeba to wytrzeć, to przetrzeć, to by wtedy idealnie było, było widać. A znowu ten środek, oryginalnie co nie był pomalowany, nie pasuje do tego. Czyli reszta farby na tym Mustangu tak naprawdę się nie zgadza. I powiem wam szczerze, że na początku nie zwróciłem na to aż tak uwagi, no bo patrzyłem, że całokształt, wszystkie odcienie się zgadzają, bo po prostu on był cały pomalowany, więc to mnie troszeczkę zmyliło. Tak to wygląda z tym samochodem. To wam powiem, że na przykładzie tego można się mocno wkopać w auto w ciemno, nie? To też miał być tak, ja, ja patrzyłem do naprawy, jedno uderzenie, coś tam jakiś pewnie wahaczek przygięty i to wszystko, a tutaj wyszło, że były dwie strony do blacharki do naciągania, cały zawias z tyłu do wstawienia, wszystkie poduszki do zrobienia, crash data w sterowniku. Elementów wyszło tyle, że po prostu głowa mała. Suma już jest o wiele bardziej pokaźna, niż jeżeli ta, która była przeznaczona na naprawę. Myślę, że prawie dwukrotnie. Więc zanim kupicie coś w ciemno, to no, lepiej sprawdźcie historię, bo tutaj też firma, która pomaga sprowadzać takie auta z U S A, poleciała w kulki i nie do końca powiedziała, co z tym samochodem było, a podejrzewam, że wiedziała. No i polecieli trochę w kijka. No i moi drodzy, mamy to. Udało nam się odkręcić przednie koła. Dokręcimy je o wiele lżej niż były. Tyle tutaj pasowną dziewiętnastką udało się udarem odkręcić. Najgorszy problem był z obrobioną śrubą z drugiej strony, mianowicie tutaj ta jedna. No tak siedziała, żeśmy ją tłukli młotem tu od czoła, żeśmy stłukli całe czoło. Potem nabiliśmy siedemnastkę tyle, ile się dało, bo już była tak wyrobiona, że nawet siedemnastka pasowała z dziewiętnastki. No i po ekscesach opuściliśmy auto i zwykłą lancą żeśmy popuścili, więc koło też mamy luźniutkie. Zaraz zmienimy opony i wrzucimy drugi komplet innych szpilek, żeby szło to jakoś odkręcać i dokręcać. Tak wygląda właśnie ta szpilka, z którą żeśmy tyle wojowali. Spójrzcie sami. No troszeczkę ona u nas przeżyła, ale po ekscesach udało się. Za oknem zima, pada śnieg, motywacji coraz mniej, ale nie ma się co łamać, trzeba robić, dlatego kończymy dzisiaj Mustanga. Dzisiaj wyjeżdża i szwagier w tą piękną zimę będzie mógł znowu tłuc bok. <laughs> Oby nie, nie życzę mu tego, żeby nie było, bo tutaj jeden właśnie pan też troszeczkę skasował samochodzik, nasz znajomy. Wczoraj tata był go odebrać. A tutaj, moi drodzy, poskładany silniczek, wszystkie kabelki.
Wszystkie kabelki na swoich miejscach, wszystkie śrubki na swoich miejscach. Wygląda to moim zdaniem bardzo ładnie. Nie mogę się doczekać, aż go już zaleję olejem i płynem. Jakby się ktoś pytał, to ta śrubka jest specjalnie luźna, bo ja wtedy wiem, że jeszcze to mi zostało do dokręcenia, a dokręcę to dopiero jak włożę skrzynię, bo wtedy jeszcze kręcimy za wał korbowy. Dlatego jeszcze nie zakładam paska. Eee, silnik zaraz czeka tylko na alternator, wtedy założę tą rurę, postawimy sobie go w kąt i zaczniemy od czyszczenia karoserii. Jeszcze muszę gumę na półosi zmienić, no i wtedy tak naprawdę wjeżdża silniczek, wjeżdża skrzynia i myślę, że jeden dzień do dwóch i auto będzie poskładane. I sami zobaczycie efekty, czy to będzie żyło, czy nie będzie, bo mnie też to mega ciekawi. A tutaj zaraz będą zimóweczki na aucie i też będziemy mogli się w końcu przejechać i pojechać sobie w sumie na zbieżność. Bo zbieżność w tym aucie musimy ustawić, to najważniejsze, od tego zaczniemy, bo zawias kompletnie mu ustawialiśmy z drugiej strony, tak jak wam pokazywałem. I e, jeżeli ktoś nie pamięta tego tematu, tu nie było ani tego ślizgu, ani tego ślizgu. Zderzak był przykręcony do budy na wkręta e, i potem on był na tej mniej więcej wysokości. To tą szczelinę, która się tutaj zrobiła, to ludzie zaszpachlowali na równo i malowali po prostu wszystko jak leci, bez w ogóle demontażu niczego. Tak samo nie było tutaj chyba jeszcze tego ślizgu. O, już tutaj też do końca nie pamiętam, ale było, a było tego wszystkiego. Teraz już to wygląda przyzwoicie. No i wyszedł kolejny pro problem, moi drodzy. Spójrzcie na wyważarkę. Mamy koło, które zdemontowaliśmy z przodu. Już tak przez chwilę pomyślałem, czy go gdzieś nie zamieniliśmy czy coś, ale jest to koło z przodu, bo nie mogliśmy odkręcić w nim nakrętek. I spójrzcie, co z nim jest. Uwaga. Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale jest widoczne. No. Te koło jest tak samo w sobie krzywe, że tutaj no nic z tym na pewno nie wymyślimy. Jeszcze jedyne co, to można oddać się do prostowania, ale na razie chyba je założymy. Wyważać to raczej nie będzie sensu, <laughs> bo zbrakłoby obciążników. Oddamy szwagrowi auto i w międzyczasie będzie mógł nam odstawić jeszcze raz i albo damy na prostowanie, albo on gadał coś o drugim komplecie alufelg, więc muszę to telefonicznie obgadać i podejmiemy jakąś decyzję. Problemów z Mustangiem ciąg dalszy. Chcę montować zderzak i spójrzcie, że lampa przeciwmgielnego jest po prostu za duża. Ktoś założył w ogóle nie tą lampę, nie od tego auta, jeszcze próbował jakieś zaczepy mocno nagrzewać, przeginać, coś tutaj łatać. Ona w ogóle nie wchodzi. Powinna być o wiele, wiele mniejsza. Ona powinna się tutaj aż do końcówek dojść i tu się zaklinować z jakiegoś dużego zderzaka. Podejrzewam, że do jakiejś nowszej generacji. I tak kupili na sztukę, nie pasowało, to tak chyba tylko na jednym wkręcie się to tak trzymało. Ale z drugiej strony to nie będzie wyglądać, jak ja tak zostawię. Spójrzcie, ile brakuje do zatrzasków, do śrubek. Więc ja bym musiał kupić teraz znowu, kurde, oryginalną lampę. To się wiąże znowu z wydłużonym czasem oczekiwania na ten samochód.
Zaraz sobie zobaczę, jak to wygląda od drugiej strony. No, wygląda to po kiju. Coś takiego. Jeśli chodzi o Mustanga mojego szwagra, to zostało nam tylko oddać jedno koło do prostowania. Te, które były z przodu i było ciężko je odkręcić. Zamówiliśmy drugi komplet szpilek do kół. No i zostaje go oddać do czyszczenia, bo do czyszczenia będzie sporo, trzeba też wszystkie jakieś tam folie pozrywać, jakieś tam kleje z szyb. No ma takich dużo, tam ma jakieś takie o rzepy, nie rzepy. Na sam koniec czyszczenia, tak naprawdę wisienką na torcie będzie montaż dywaników, to co wam wcześniej pokazywałem. Właśnie robiłem przymiarę, bo byłem ciekaw, jak leżą, ale leżą idealnie, wam przyświecę. Naprawdę sztosik wykonanie, szwagier widział i się mu mega podoba, więc no to był akurat mega trafiony prezent. Wam mogę też gorąco polecić dywaniki. Tutaj mam jeszcze matę do bagażnika, też za chwilę zrobiłem przymiarę. Na stronie Ewa Dywaniki, jak będziecie kupowali, na kupon Piter pięć jest pięć procent rabatu, więc serdecznie polecam. Czas na małą aktualizację. Ja dopiero wróciłem, cały dzień mnie nie było, ale majsterek odwalił kawał dobrej roboty. Poczyścił tutaj wszystko pod malowanie i konserwację. Spójrzcie sami, jak po wyczyszczeniu, ile jest miejsc, w których wychodzi rdza. Jest to dwunasty rok auta, ale trzeba przyznać, że moje auto zawsze było całe życie e, tylko wyłącznie na dworze, e, nie garażowane, więc tak to wygląda. Tutaj już przy podłużniczkach też już ruda wychodziła. To jeszcze trochę będziemy czyścić, ja wam pokażę już, jak to wygląda. Tak, gdzie to jeszcze widziałem? Tam były takie miejsca, gdzie się piasek zbierał. I tam już też ruda wychodziła. Tutaj tak samo. O, spójrzcie. To wszystko wymaga konserwacji. No tak naprawdę, no to co tam macie, troszeczkę blachy. I widać, że na zgrzewach już zaczyna rdzewieć, to już potem leci wszystko. Więc jeszcze dzisiaj sobie to odtłuszczę. Weźmiemy i pomalujemy, co to sobie do jutra na spokojnie wyschnie. Jutro będzie konserwacja. Jak mi dojdzie alternator, to wtedy wjeżdżamy już silnikiem, bo tylko tak naprawdę on czeka na alternator. Siadła pierwsza warstwa farby. Już widać różnicę, jak to wszystko, moi drodzy, wygląda. Te wszystkie skorodowane miejsca ładnie zabezpieczone. I na to wszystko teraz przyjdzie konserwacja. A majsterek w międzyczasie czyści nadkola. I za chwilę będziemy tutaj nakładać też farbę, bo widzicie, że pod tymi nadkolami nic nie ma, więc musimy o ten samochód troszeczkę zadbać, ale wózek już dostał farbę, e, lakier, wszystko, więc no tak coraz lepiej to wygląda.
Już robimy z myślą na lato. Mam nadzieję, że te serce, które tutaj w to auto ofiaruję, naprawdę się, naprawdę się zwróci i będzie to chodziło. Alternator mi jeszcze nie dotarł, więc postanowiłem, że przetestuję Tuarega w śniegu. Będę się wdrapywał pod jakieś górki. Mamy tutaj opcję blokady napędu, biegi polowe i biegi szosowe. Więc zaraz zobaczycie, jak to działa. Podniesiemy jeszcze go, bo naprawdę wysoko się podnosi. Widzę, że ma jeszcze trochę zapasu, to jeszcze. Zobaczymy, czy będzie górka, pod którą nie wjadę. Słuchajcie, testujemy na żywca Tuarega. Spójrzcie sami. Mamy drive'a. Nie jedzie. Nie ma siły wjechać pod górkę. Testujemy, co będzie, jak wrzucimy mu pierwsze terenowe biegi, a za chwilę zblokujemy mu napędy. Uwaga, wrzucamy jeszcze raz drive'a. Stoję w tym samym miejscu. Zobaczymy, czy chociaż koła drgną. Bez problemu, nawet nie czuję. Powiem wam, że terenówka to jest przednia. A pod tą górkę ma ciężko wjechać. Ale się da. Dobra, jak już wyjechaliśmy. Przerzucę na normalne. Teraz mamy biegi terenowe. Ma sześć biegów terenowych. O wiele wolniej jedzie, chyba na szóstce jedzie pięćdziesiąt na godzinę max. Ale mówię, idzie jak czołg. Powiem wam, że na połączeniu tych opon i wysokiego zawieszenia to on tutaj żadnych w ogóle górek nie czuje. To nie nazwałbym tego w sumie tutaj górką. O, coś takiego. No ale auto jest trochę przechylone, to nawet na przednim zawieszeniu nic nie pokopie. A jak mu się włączy cztery, to nic nie czuję. Zaraz będę podjeżdżał pionowo pod wał. Mam chęć podjechać, tylko muszę znaleźć takie miejsce, żebym z drugiej strony miał na co wjechać. <laughs> Żebym nie przeleciał. Jak testować, to testować. Naprawiam właśnie tutaj siedemset szesnaście Vario. I tutaj taka śmieszna sytuacja, mianowicie ktoś kiedyś naprawiał zawór od hydrauliki, założył nowy, założył nową kostkę, tylko że na takie szybko złączki śmieszne to złączył i kabel się troszeczkę nie złączył, tylko rozszedł i dlatego to nie łączyło i nie było w ogóle hydrauliki w całym ciągniku. Ani przedniego tuza się nie dało odblokować, ani nic. Więc to tak na szybko tylko złączyłem, lutem oczywiście polutowałem. Sprawdziłem też, że on wolno kręci. A akumulator sprawdziłem parametry, że ma jak nowy, bo chyba jest nowy, nawet jeszcze w folii. I tak kroczek po kroczku go naprawiamy, a wolno kręci, więc muszę zrobić, żeby szybko odpalał, szybko kręcił.
Odblokowany ciągnik jest, jedzie ponad pięćdziesiąt na godzinę. I tak kroczek po kroczku go coraz bardziej scalam, bo być może, że już u nas zostanie. Bo mamy w planach kupić dwa ciągniki, w sumie wzięliśmy na testy. Jeszcze jednego Fergusona z turem i albo sobie zostawimy jednego, albo drugiego. I właśnie grzebie przy nim i coraz więcej usterek wyłapuje. To jeszcze stare ciągniki, tak stare samochody. Pach, pach, jakieś kabelki, coś naprawione. A w tych nowszych to już, o, o pożal się Panie Boże. Więc jeszcze mogę sobie coś sam pogrzebać i podubać i ponaprawiać.